Bitcoin jest na skraju dalszego upadku, ale S and P pięćset może go uratować. Strach przed spadkiem na giełdzie zmusił Bitcoina do obrania kierunku spadkowego z zeszłej nocy. Niemniej jednak wciąż jest wystarczająco dużo miejsca na raczej dobre wieści, bo największy indeks amerykański giełda S and P pięćset wciąż znajduje się powyżej trzech tysięcy dziewięciuset dolarów. Jak na razie indeks giełdowy największych światowych spółek znajduje się na rozdrożu. Scenariusz wzrostu jest możliwy w warunkach pilnego uruchomienia drukarki Fedu, ale tutaj będzie potrzebna realizacja ważnych wydarzeń makroekonomicznych. Niestety coraz więcej inwestorów gra na spadki Bitcoina. W maju Brazylijczycy wydali prawie jeden miliard dolarów na kryptowaluty. Digital Real zostanie uruchomiony w trybie pilotażowym w przyszłym roku. Według portal The Bitcoin w maju Brazylijczycy wydali prawie pięćset siedemdziesiąt sześć milionów dolarów na zakup aktywów kryptowalutowych. Dane zostały opublikowane przez bank centralny kraju, który jeszcze nie zebrał i nie opublikował danych za czerwiec, lipiec i sierpień. Gazeta Globo poinformowała, że prototypowy cyfrowy fiat banku centralnego, tak zwany Real, będzie gotowy do testów w świecie rzeczywistym na początku drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Testy są już w ramach projektu pilotażowego za zamkniętymi drzwiami, w których udział biorą firmy kryptowalutowe, blockchainowe i bankowe. Bank centralny odmówił podania harmonogramu ogólnokrajowego wdrożenia i powiedział, że harmonogram będzie zależał od powodzenia lub niepowodzenia testów.